Przez to, że tyle tematów dotykasz w tej pracy, to masz trochę więcej dróg, które możesz potem uderzyć.
Wydaje mi się, że totalnie tak. Zresztą wiesz, są takie żarty, że rok w Boldare to jak cztery lata w innej firmie.
Agile i role scrumowe jeszcze nie zdążyły się zakorzenić powszechnie na polskim rynku i dopiero w ciągu kilku ostatnich lat zdobywają szerszą popularność. Dlatego dzisiaj pogadamy sobie o tym, kim w tej całej układance jest Scrum Master, jakie ma opcje rozwojowe i jak od Scrum Mastera można przejść na pozycję lead linka jednej z faz produktowych. Cześć wszystkim, ja nazywam się Jacek Cygan i zapraszam Was do czwartego odcinka podcastu Boldare Tech. W ostatnich odcinkach gadaliśmy sobie już dużo o pracy designera, dewelopera czy chociażby stratega i dość często zahaczaliśmy sobie o Scruma, w którym tak naprawdę całe Boldare funkcjonuje. Dlatego dzisiaj bierzemy na tapetę podróż Basi Strąk, która od pozycji Scrum Mastera przeszła na lead linka Problem Solution Fit. Cześć Bara.
<laughs> Cześć Jacku.
Myślę, że domyślałaś się, że prędzej czy później będziesz na tym fotelu w moim podcaście i sobie trochę pogadamy.
To było przeznaczenie, totalnie. <laughs>
Nie, to się musiało w końcu wydarzyć, słuchaj, po tylu wspólnych eventach, konferencjach, ta chwila musiała nadejść.
Tak.
Ale Bara, dzisiaj mamy fajny temat i dość długą rozmowę przed nami, bo ja mam masę pytań do Ciebie, jak zawsze do swoich gości.
Mhm.
I słuchaj, zacznijmy sobie od tego, że Ty przygodę swoją w Boldare zaczęłaś jako Scrum Masterka.
Dokładnie.
I ta rola w sumie jest rozumiana przez wielu jako trochę taki agile'owy odpowiednik Project Managera.
Mhm.
Przyznam, że sam przed dołączeniem do Boldare trochę tak to postrzegałem. Więc powiedz mi, czym tak naprawdę Scrum Master się różni od tego Project Managera?
<laughs> W ogóle to jest fajna rzecz. Zawsze to pytanie zadajemy na rekrutacji dla S M ów. <laughs> Więc kandydaci. <laughs> Ale też zawsze mówię kandydatom, że tak naprawdę nie ma jednej dobrej odpowiedzi na to pytanie, bo ona oczywiście tak, różni się. Według Scrum Guide'a nie ma w Scrumie takiej roli jak Project Manager, ale to nie znaczy, że nie ma managementu, tak? Bo brak Project Managera nie oznacza braku product managementu, ani project managementu. Po prostu w Scrumie ta rola jest rozbita. Jest rozbita między rolę Scrum Mastera, który odpowiada de facto za efektywność całego zespołu Scrumowego, i na Product Ownera, który odpowiada za produkt, za ten cel cały biznesowy. Oraz na zespół deweloperski, który odpowiada bardziej za to, w jaki sposób to zostanie dostarczone.
Okej. No to skoro mam taki już powiedzmy wstępny obrazek, bo czuję, że od tego się jeszcze odbijemy pewnie dzisiaj nie raz, nie dwa, to powiedz mi tak trochę, jak tym Scrum Masterem w ogóle zostałaś?
Mhm.
Czy to była jakaś taka ścieżka gdzieś tam planowana, czy raczej nieplanowana?
Wiesz, teraz powinnam odpowiedzieć, że tak, od dziecka marzyłam o tym, żeby zostać Scrum Masterem.
Miałeś plakaty na ścianie powieszone?
Podczyt- Miałam plakaty wszystkich znanych Scrum Masterów.
<laughs> To nie znam żadnego.
<laughs> Też nie. Takiego, wiesz, żeby mieć plakat. Natomiast tak naprawdę to było trochę dzieło przypadku. Też weź pod uwagę to, że ja już mam kilka lat. <laughs>
Oj tam.
I ja y, zaczęłam swoją przygodę ze Scrumem dość przypadkowo, po prostu szukałam stażu, będąc na studiach. I to nawet nie ja znalazłam firmę, tylko koleżanka mi podrzuciła, mówiąc, że była tam na kilku eventach i że są fajni. I tak czuję, że ja bym tam mogła, y, mogłabym się to spoko spodobać. I rzeczywiście zaaplikowałam na staż, na staż na Scrum Mastera, szczerze mając jakiś ułamek wiedzy w porównaniu do tego, z czym przychodzą obecnie kandydaci na staż. Po prostu też tak bardzo zmienił się rynek i też tak bardzo zmienił się w ogóle dostęp do informacji. Ja serio musiałam mocno googlać i to chyba nawet nie na stronach po polsku, tylko raczej po angielsku. Mało było informacji, no.
Ale to dlaczego w ogóle zaaplikowałaś? Nic o tej roli w sumie nie wiedziałaś, gdzieś tam dostałaś to ogłoszenie od koleżanki.
Mhm. Mhm.
To co było w tym, w tej, w tym ogłoszeniu, w tej roli, że uznałaś, to może być ścieżka dla mnie?
Wiesz co, uznałam, że jest to fajne połączenie moich zainteresowań oraz umiejętności. Ja studiowałam matematykę wtedy, więc jakiś tam skillset taki analityczny, chłodny, dane, to jest to coś, co miałam i co lubiłam. Jednocześnie wtedy mocno działałam na przykład w samorządzie i wiedziałam, że kocham pracę z ludźmi, kocham takie ogarnianie, sprawianie, żeby się działo. I tak w moim wyobrażeniu, jak czytałam, jakie są obowiązki, to wydawało mi się, że to może być właśnie to.
Czy studia matematyczne jakkolwiek ci się przełożyły na tą pracę? Czy coś z tych studiów ci się przydało?
I tak i nie. <laughs> Klasyczne to zależy. Wiesz co, wydaje mi się, że to jest typowe, jak się studiuje matematykę, że ciężko jest potem znaleźć taką pracę, którą powiesz, że tak idealnie te studia matematyczne to było to. Wydaje mi się, że matematyka to jest trochę taki początek przygody. Ja lubię o tych studiach myśleć tak, że one uczą myślenia, bo one uczą takiego nieoczywistego podchodzenia do sprawy, do szukania rozwiązań, do rozwiązywania zagadek. Więc pod tym kątem na pewno tak. Pod kątem liczenia całek nie.
No dobra, to skoro nie matematyka w takim razie, to co byś powiedziała osobie, która takim Scrum Masterem chce zostać?
Mhm.
Czy raczej jakieś konkretne studia, czy może kursy, czy raczej olejmy wszystkie takie bardziej oficjalne formy edukacji, powiedzmy podcasty, książki, jakieś źródła własne. Co byś poleciła?
O, wiesz co, to jest o tyle dla mnie trudne pytanie, że ja już nie jestem na tym etapie. W sensie to, jakie były, jakie były rzeczy w dwa tysiące piętnastym roku, jakie są teraz, to jest trochę coś innego. Więc tak bardziej jak obserwuję naszych juniorów, naszych stażystów i patrząc, co im się sprawdza, to powiedziałabym, że nie studia.
Okej, okej. A czemu nie studia?
Raczej, wiesz co, wydaje mi się, że w sensie nie potrafię sobie wyobrazić kierunku, na którym uczyliby sensownie o Scrumie. Nie sądzę, żeby to była informatyka. Na pewno nie matematyka. <laughs> Um, z tego, co kojarzę, są na przykład fajne szkoły Scrum Masterów i Agile Coachy. Wydaje mi się, że Brass Willow na przykład coś takiego robi.
Mhm.
Ogólnie szukałabym raczej szkoleń, raczej jakiegoś mentoringu, kursów, takich rzeczy. Certyfikacja też jest ok, Wiem, że niektórzy tego wymagają na rekrutacji. Dla mnie to jest trochę zbieranie Pokemonów. W sensie jak widzę kandydata, że ma, to jestem taka, okej, spoko, zrobiłeś certa. Ale to nie przekłada się często na wiedzę. Czasem się przekłada, często się nie przekłada. Więc odpowiadając na Twoje pytania, myślę, że trzeba mieć dużo zapału, takiej samoświadomości. Na pewno pomaga to, jak masz wśród znajomych jakiegoś Scrum Mastera, który Ci trochę podpowie. Bo też nie sztuką jest chłonąć wszystko, co jest w necie. Sztuką jest trochę to przefiltrować. Obecnie jest sporo takich um, szarlatanów scrumowych, którzy raczej Cię, wiesz, na kasę oskrobią i nauczą nie do końca dobrych rzeczy. I proces oduczania się jest bolesny.
A żeby tak trochę naszych widzów przed tymi szarlatanami jakby przestrzec, masz może jakieś takie źródła, które ty znasz, które ty śmiało polecasz, że to jest miejsce, w którym fajnie zacząć taką edukację albo czytanie chociaż o tym Scrumie.
Mhm. Brass Willow zawsze w ciemno.
Okej.
Wszystko o nich mogę polecić. Ich bloga, ich szkolenia, naszego bloga. <laughs> Ale tak myślę, że zwłaszcza dla startujących osób to tak, to Brass Willow super.
Okej. No to teraz wiesz co, chciałbym się trochę dowiedzieć tak naprawdę, czym praca Scrum Masterki różni się w Boldare i poza Boldare. Czy tacy ludzie przychodzący do nas, na co muszą być przygotowani?
Mhm.
Jakie są wyróżniki pracy akurat w naszej firmie?
Mm, to jest trudne pytanie. <laughs> Wiesz co, wydaje mi się, że Scrum Master, Scrum Master w Boldare jest o tyle specyficzny, um, że on musi mieć trochę taki ogląd na całość. Nie może się tylko skupiać, że tak powiem, na swojej działce. W sensie nie może być tylko tym ziomkiem od procesu. W Boldare mamy taką specyfikę, że product owner jest zawsze po stronie klienta, co nam się pod wieloma względami fantastycznie sprawdza, ale to też jest wyzwanie dla naszych Scrum Masterów, bo oni często przychodzą i są zieleni w temacie Scruma. I właśnie rolą naszego Scrum Mastera jest na przykład nauczenie tego product ownera bycia product ownerem. Więc nasi Scrum Masterzy też muszą mieć tą wiedzę product ownerowską, że tak powiem. Jednocześnie mieć świadomość, kiedy nie wchodzić w buty product ownera, a bardziej mentorować i uczyć. Z racji tego też, że realizujemy projekty nie wewnętrzne, tylko dla zewnętrznych klientów, nasi Scrum Masterzy muszą mieć taki obraz bardziej biznesowy. Nie? Muszą mieć ogląd na budżet, na satysfakcję na przykład klienta. Wydaje mi się, że to są rzeczy, których normalnie Scrum Masterzy w takiej firmie produktowej nie muszą robić.
Czyli powiedziałabyś, że praca Scrum Mastera w Boldare jest trudniejsza niż w innych miejscach?
Powiedziałabym, że jest inna.
<laughs> Sprytnie.
<laughs> A? Wiesz co, bo ta część też potrafi, potrafi sprawiać dużo fanu, nie? Ta część bardziej biznesowa, to, że masz w ogóle na przykład dostęp do takich danych, nie? To, to jest super też. Więc jeśli Cię kręcą takie rzeczy, to myślę, że to jest fajne. Jeśli to jest coś, co Cię przytłacza, to może być za dużo.
Znaczy to nie jest trochę tak, że faktycznie te specyficzne warunki pracy Scrum Masterów w Boldare dają Ci trochę też szersze perspektywy i te opcje rozwojowe? Że przez to, że tyle tematów dotykasz w tej pracy, to masz trochę więcej dróg, w które możesz potem uderzyć.
Tak. Wydaje mi się, że totalnie tak. Zresztą wiesz, są takie żarty, że rok w Boldare to jak cztery lata w innej firmie. <laughs>
No to już patrząc tak, to już dużo przepracowałaś.
<laughs> To prawda.
Faktycznie, wiele lat za tobą.
Emerytura za pasem.
No ale no to, Bara, bo tak naprawdę punktem dzisiejszego odcinka jest ta twoja zmiana. Twój leveling up z Scrum Mastera do Lead Linka Problem Solution Fit.
Mhm.
I zanim o tym wszystkim mi powiesz, jak ta praca wygląda, to wytłumacz naszym widzom, czym w ogóle ten Problem Solution Fit jest.
O mamo. <laughs>
Mam jeszcze trochę czasu.
No dobrze, ale postaram się w trzech słowach, jak coś to mów, że za dużo i że wchodzę w szczegóły.
Dobra.
No ogólnie w Boldare pracujemy w, w fazach, tak? W trzech takich fazach, w których dostarczamy produkty dla klientów. I pierwszą z nich jest właśnie Problem Solution Fit. I to jest ta faza, w której przede wszystkim robimy takie dosyć krótkie produkty typu prototypy i M V P, w którym chcemy coś szybko zwalidować i na przykład powiedzieć, że kliencie tak, to jest fajny pomysł, warto w niego zainwestować więcej. Albo wręcz przeciwnie, zwalidowaliśmy to i może nie do końca, jakby odbiór rynku był dosyć średni. Więc to jest właśnie nasza faza Problem Solution Fit. Oprócz niej mamy kolejną fazę, czyli Product Market Fit. To jest ten moment, kiedy już wchodzą użytkownicy. Tak, w trzech słowach. <laughs> I trzecia, ostatnia to jest scaling, czyli po prostu skalowanie.
Czyli powiedzmy, że ta wasza faza jest jakby na samym początku tej drogi. Takie intro powiedzmy.
Najczęściej tak. Mhm.
Okej. No to kim w tym wszystkim jesteś ty? Kim jest Lead Link? Co to za rola?
<laughs> Co to za rola? I nie mogę chyba odpowiedzieć na to tylko, kim jest Lead Link P S F-u, tylko generalnie kim jest Lead Link, bo Lead Link jest to rola holakratyczna. I tak jak właśnie w Scrumie na początku mnie pytałeś, nie? Czym się różni ten Scrum Master od product, product, Project Managera, Boże. I odpowiadałam, że jest to w pewnym sensie takie wycięcie roli, roli Project Managera. To podobnie jest w holakracji. W holakracji mamy de facto cztery takie role, które rozbijają taką klasyczną rolę menadżera. I Lead Link odpowiada za jej wycinek, odpowiada za tworzenie strategii kręgu, odpowiada za budżety, odpowiada za na przykład metryki, które chociażby pokazują zrealizowanie strategii, poziom zrealizowania tej strategii. Odpowiada też za przypisywanie ludzi do ról w kręgu, udzielanie im feedbacku, a również jeśli jest taka potrzeba, odpinanie od tych ról w kręgu.
Okej, gdybyś miała w jednym zdaniu powiedzieć, czym ten Lead Link od takiego project managera się różni, to powiedziałabyś, że
Że odpowiada tylko za wycinek. To tak bym chyba najkrócej powiedziała.
okej.
Bo, a reszta tego wycinka jest zaopiekowana w trzech innych rolach, już też zdefiniowanych przez holakrację.
A resztę tego wycinka opiekuje?
Jest replink, który działa trochę tak w kontrze do leadlinka. Tak jak leadlink właśnie odpowiada za tą strategię, za przenoszenie różnych rzeczy jakby z tych kręgów szerszych, czyli na przykład w takiej klasycznej firmie z zarządu, nie? Coś spływa nam z zarządu i ten leadlink mówi, ok, w kręgu wiem, że mamy takie i takie dane, to robimy teraz tak. To replink działa w kontrze i on mówi, że słuchajcie, w tym naszym kręgu na przykład ten i taki element działa średnio, albo to i to nam się udało. Więc one, leadlink i replink działają w przeciwnych kierunkach. Mamy też taką rolę jak facylitator i już sama konstytucja holakracji mówi, że leadlink nie może pełnić tej roli. Jest to po prostu za dużo takiej władzy W rękach jednego człowieka. Facylitator prowadzi wszystkie spotkania, facylituje je, ale też facylituje pracę całego kręgu, tak day by day. I mamy też rolę sekretarza, często tak niechlubnie rozumianą jako po prostu tą osobę od notatek, ale tak kompletnie nie jest, bo sekretarz, no, sekretarz odpowiada na przykład za interpretację konstytucji, za znajomość konstytucji.
<laughs> Kompletnie nie.
Więc nawet jeśli sprzecza się lead link i sekretarz, jak coś zinterpretować, to wtedy głos sekretarza jest kluczowy, a wcale nie lead linka. Więc totalnie nie.
Czy to nie jest tylko gość od notatek? <laughs> Jednak nie.
<laughs>
To jak już wiemy tak naprawdę, kim jesteś, jak ta twoja rola gdzieś tam wygląda, to trochę wejdźmy głębiej do tej dziupli i powiedz mi, czy ta, to przeskoczenie właśnie ze Scrum Mastera do roli Lead Linka było tak totalnie oczywistą drogą rozwojową dla ciebie, czy to było coś właśnie raczej nieoczywistego, takiego trochę poza, out of the box?
Wiesz co, nie było to oczywiste, ale też nie było nienaturalne. W Boldare rzeczywiście już kilkoro lead linków było kiedyś Scrum Masterami. Wydaje mi się, że to jest też wynika z tego względu, że te niektóre skille czy umiejętności, one są dosyć podobne i można je tak dosyć łatwo zaaplikować do, do roli lead linka. No ale wiesz, no to nie jest taka, <laughs> taka oczywista rzecz, sobie pomyślisz, okej, chcę być lead linkiem, zostaję lead linkiem. <laughs> Wiesz, że to tak nie działa. Natomiast myślę, że to było takie fajne skrzyżowanie tego, że była rzeczywiście potrzeba nowego lead linka dla kręgu P S F, bo wcześniejszy lead link zaczął się opiekować innym obszarem w organizacji, a ja też byłam otwarta na po prostu nowe wyzwania, żeby zająć się czymś innym, więc to myślę, że tak fajnie wyszło w dobrym momencie dla obu stron.
I póki co nie żałujesz?
Nie. <laughs>
Oby tak dalej. Wiesz co, to teraz myślę, że mm, wiem, że bardzo ciężko jest powiedzieć, jak wygląda mój typowy dzień w pracy, bo to każdy jest inny, masa rzeczy tam wchodzi tak e, z, trochę z niespodzianki.
Mhm. Mhm.
Ale powiedz mi, co z reguły się dzieje u Ciebie po tym porannym zaparzeniu kawy? Jak ten dzień gdzieś tam ramowo chociaż wygląda?
Jacek!
Ja wiem, ja muszę, ja muszę.
<laughs> Nie ma takiego dnia, wiesz o tym. W sensie każdy dzień wygląda trochę inaczej. Coś, co na pewno łączy te dni, to są spotkania. Mam dużo spotkań w tygodniu, ale jestem też z tym okej. Ja lubię spotkania, lubię spotykać się z ludźmi, lubię pracować z ludźmi. Em, no, generalnie w roli lead linka jest często sporo tematów takich nietrywialnych, których po prostu nie rozwiążesz, odpisując wiadomością na Slacku. I łatwiej się spotkać. Łatwiej, szybciej, efektywniej. Natomiast te dni się różnią, nie? To jest często jakiś taki miks pracy bieżącej, codziennej, właśnie rozwiązywania problemów, rozwiązywania jakichś fuck-upów. Zawsze są wszędzie jakieś fuck-upy.
Zawsze.
<laughs> Zawsze. E, ale to jest też taka praca bardziej em, samodzielna, strategiczna. Staram się zawsze mieć jakieś takie właśnie sloty bez spotkań, żeby tak na chłodno pomyśleć o tym, na przykład, gdzie obecnie nasz krąg jest, czego nam brakuje. Tak y, na spokojnie zastanowić się, jak nam, jak nam idzie, gdzie jesteśmy my versus cały Boldare. Więc to tak zależy.
A czy masz jakieś takie narzędzia, powiedzmy, bez których sobie tej swojej pracy nie wyobrażasz?
Pewnie komputer? <laughs>
Wejdźmy ci tu głębiej, słuchaj, już w tym komputerze.
Um, wiesz co, nie ma ich aż tak dużo. No nie wyobrażam sobie pracy bez Slacka. Kocham Slacka, nienawidzę maili. Jak muszę napisać maila, jestem chora, więc kocham Slacka. <laughs> Kocham w ogóle taką formę komunikacji właśnie bardziej bezpośrednią w formie czatu. No oczywiście wszelkiego rodzaju toole do konferencji, do wideokonferencji. No generalnie w Boldare mocno pracujemy zdalnie, więc jest to must have. Pewnie też mural, który pozwala tak bardziej warsztatowo i koncepcyjnie poprowadzić niektóre tematy. Myślę, że te trzy.
Okej, to tak raczej podstawowo. Tam nie wychodzisz gdzieś tam.
Tak dość ascetycznie, to prawda.
Okej. Mm.
Wiesz, ja nie jestem deweloperem, mogę pracować tak naprawdę gdziekolwiek, bylebym miała neta. Nawet nie muszę mieć dodatkowego monitora, daję radę.
Na jednym monitorze.
Totalnie. <laughs>
<laughs> To skoro już em, wiemy, jak pracujesz, z czym pracujesz, to teraz powiedz mi, co w tej pracy lubisz najbardziej?
Mhm.
Bo zakładam, że nie wszystko.
Nie wszystko, ale chyba lubię większość rzeczy. Lubię to, że właśnie każdy dzień jest trochę inny. Lubię to, że każdy tydzień może nieść ze sobą coś nowego, że każdy kwartał totalnie się potrafi różnić od siebie w zależności od tego właśnie, na czym się skupiamy w naszej strategii. Więc lubię tą zmienność. Ja też jestem taką osobą, która no generalnie dość dobrze odnajduje się w pewnego, pewnego rodzaju chaosie. Więc mi to bardzo odpowiada.
To odwróćmy medal. Czego nie lubisz w tej pracy?
<laughs>
Wiesz, że muszę. I wiesz, że chcę.
Um, wiesz co, nie lubię raczej właśnie takich powtarzalnych rzeczy. Nie lubię przygotowywania jakichś metryk, raportów. To nie są takie rzeczy, które sprawiają mi dużo frajdy. Rozumiem ich wartość, wiem po co są, ale jak mam do wyboru, no to nie przepadam.
Nie lubisz robić długich raportów? Nie, niesamowite, słuchaj.
<laughs>
Moje, moje, moje główne hobby.
To mi na takiego wygląda.
<laughs> Mm, to teraz przechodzimy do mojej ulubionej części e, tego, tego spotkania, tej rozmowy. I powiedz mi, czy masz za sobą jakiś za-, zawodowy fuck up? A wiem, że masz, więc powiedz mi jaki i jak z niego wybrnęłaś, bo to jest kluczowe w tej historii.
Mhm. To jest bardzo ładny fuck up, tak. Chwaliłam się już nim, więc no. <laughs>
Dawaj.
To tak, w trzech słowach generalnie w Boldare pracujemy na budżetach kwartalnych i to są takie budżety osobne od, nie wiem, wypłat. To są, pewnie Wy macie budżet na przykład na jakieś kampanie socialowe, na wynajęcie pewnie jakiegoś miejsca na nagrywanie, tak?
Mhm. Oczywiście.
W, w P S F-ie mamy chociażby taki budżet na przejazdy, na jakieś spotkania zespołowe, noclegi, szkolenia, konferencje, książki. I ten budżet sobie planujemy na początku kwartału i później go realizujemy. No i siadłam w czerwcu, czyli de facto końcówka drugiego kwartału, ale został nam jeszcze miesiąc. No i w zasadzie nie patrzę, że nie mamy budżetu. <laughs> I nie mamy go bardzo mocno, a wiem, że były planowane dość duże wydatki, właśnie bardzo duże szkolenie. Jeden zespół wybierał się do klienta na Majorkę, Majorka nie jest tanim wyjazdem.
Nie jest.
No i brakowało mi tak gdzieś jednej trzeciej tego planowanego na początku budżetu, miesiąc przed końcem.
Miesiąc przed końcem. Okej.
Um, no. <laughs>
Kontynuuj.
Szczerze byłam przerażona, no ale tak, no stwierdziłam, że okej, no będę, wiesz, pitchować o budżety, będę pytała inne kręgi, czy nie mają czegoś, co im, co im zostało, więc byłam jak ten Wiedźmin, tam <laughs> grosza rzuć Wiedźminowi.
<laughs> Rzucili ci grosze?
<laughs> Rzucili, tak, tu jeden krąg, wiesz, tam tu dwa koła, tu trzy koła i rzeczywiście ustukaliśmy to, więc na spokojnie. Wychillowałam, stwierdziłam, że dobra, wezmę sobie to jakoś jako lesson learned, może jak lepiej czy tym budżetem zarządzać w trakcie, czy może jak lepiej do tego podejść na planowaniu budżetu kwartalnego. Zespoły tam sobie pojechały, ogarnęły wszystko. No i tak pewnego wieczoru stwierdziłam, że ja popatrzę jeszcze na tego Excela, bo tak coś mi nie dawało spokoju.
No.
<laughs> No i okazało <laughs> się, że wcale nam aż tak tej kasy nie brakło, tylko miałam źle <laughs> zrobione formuły w Excelu.
Bara. <laughs>
<laughs> Serio. I rzeczywiście nam brakło, no nie wiem, w stylu tysiąc, dwa tysiące, a nie tak grubo jak policzyłam.
Okej, ale zapas już miałaś w razie czego.
Miałam zapas, więc potem robiłam zwroty, jakby <laughs> legitnie, ale serio.
Ale kto takiego fuck-upu nie wykonał, jakby to jest też poniekąd cel tego podcastu, tu trochę się przyznajemy sami przed sobą, że nieważne na jakim stanowisku pracujesz, nieważne w jakim dziale pracujesz, jakby każdy te błędy popełnia, ale sztuką jest to, żeby właśnie z nich wyjść. To by się udało, to nawet nie do końca musiałaś wychodzić z tego fuck-upu, bo wyszło się samo tak naprawdę, ale znalazło, znalazło się rozwiązanie.
Totalnie. Tak, i przyznałam się też oficjalnie i powiedziałam, jaki był problem, więc też no, Boldare jest o tyle spoko miejscem, że można naprawdę mówić o błędach i wiesz, jest okej.
Okej, super. Ale Bara, ciekawostką taką w twojej historii jest to, że ty do Boldare wróciłaś, bo byłaś z nami wcześniej, a jednak potem do tej firmy postanowiłaś wrócić.
Mhm.
I normalnie bym zakładał, że to jest po prostu moja niesamowita obecność w tej firmie, ale wtedy jeszcze mnie nie było w Boldare, więc argument musiał być inny. Dlaczego wróciłaś?
Dlaczego wróciłam? Wiesz co, żeby powiedzieć, dlaczego wróciłam, musiałabym powiedzieć też, dlaczego odeszłam. To była wtedy moja w ogóle pierwsza praca ever.
Śmiało.
Więc po tych czterech latach myślisz sobie zawsze, że ta trawa jest zieleńsza po drugiej stronie płotu. Więc byłam trochę też taka zmęczona, chciałam zobaczyć w ogóle, jak wygląda rynek. I zmieniłam pracę, przez rok pracowałam w startupie. Było bardzo fajnie, ale tak szczerze też czegoś mi brakowało. Mi na przykład właśnie brakowało tej pracy z klientem. Bardzo mi brakowało warsztatów, takich biznesowych. Brakowało mi tej pracy też bardziej z organizacją, z dużą organizacją. No umówmy się, Boldare to już jest dwieście osób, nie?
Tak, to już jest duża firma.
Um, więc w sumie znów to było trochę takie, dobra, napiszę na fejsie, <laughs> na fejsie do Magdy, tak, a nuż szukają.
Na fejsie.
I szukali. Więc to była bardzo szybka rekrutacja, jedna rozmowa i też, też fajnie się udało. No.
Jakie zmiany zauważyłaś takie w sumie po powrocie do Boldare?
Wiesz co, no jak wspominałam, to jest taka organizacja, w której zarodziłam się cztery lata. Zauważyłam na przykład, jak dużo się zmieniło, jeśli chodzi o samą holakrację. Jak odchodziłam, to był ten moment, kiedy mocno raczkowaliśmy, uczyliśmy się. A kiedy wróciłam, zauważyłam, jak dużo osób już sprawnie się w niej posługuje. Że na przykład facylitatorami to nie są już tylko Scrum Masterzy, tylko to są różni ludzie z Boldare po prostu. Jak y, ludzie nauczyli się dość sprawnie załatwiać swoje sprawy w holakracji. Więc to jest dla mnie też taka różnica. E, innego rodzaju trochę produkty, w ogóle bardziej takie myślenie właśnie produktowe, jeszcze bardziej niż kiedyś. No nowością były dla mnie e, kręgi fazowe, tak, w ogóle fazy, tego też wcześniej nie było.
Okej. A czy masz jakiś taki, powiedzmy, swój ulubiony produkt, nad którym pracowałaś? Jakiś taki gdzieś tam ten etap twojej pracy, który najmilej wspominasz?
Wiesz co, jak chyba ja wspominam najmilej, to bardziej nie względu, ze względu na to, jaki produkt powstał, bo wydaje mi się, że pod kątem Scrum Mastera to nie jest aż takie prio, tylko bardziej pod tym kątem, jak nam się pracowało z zespołem, z klientem, jak ta relacja wyglądała, czego się na przykład nauczyliśmy, albo jak ten zespół rozkwitł, bardziej takie rzeczy.
Mhm.
I tutaj w sumie o wiele mogłabym powiedzieć tak szczerze, chyba ciężko mi wskazać jeden.
To te lekcje. Może masz jakieś takie naj-, najciekawsze, najważniejsze lekcje, które z takich właśnie, e, projektów, pracy nad jakimiś produktami wyniosłaś?
Wiesz co, myślę, że to straszna klisza, ale że zawsze po drugiej stronie są ludzie i w Boldare generalnie pracujemy z bardzo różnymi kręgami kulturowymi. Na przykład pracujemy z Arabią Saudyjską. I dla mnie taką mocną lekcją było, jak inaczej się podchodzi do feedbacku. Feedbacku zarówno takiego ludzkiego, ale też na przykład do pełnionej roli, jak i do produktu.
Inaczej jak?
Mm. Wiesz co, tak dosyć bezpośrednio na dużym spotkaniu powiedzieliśmy naszej product ownerce, że coś i coś było niezrobione. Ona to odebrała bardzo personalnie. Na tym spotkaniu się nie zadziało nic. Natomiast ona później ze mną długo rozmawiała, że to było strasznie nietaktowne, że ona jest kobietą w, w kulturze arabskiej i że udzielenie jej jako kobiecie przez mężczyznę młodszego od niej było strasznie jakby źle widziane, zwłaszcza że na tym spotkaniu byli też jej przełożeni. Nie?
Okej.
A szczerze to nie był jakiś taki feedback, że hej, zrobiłaś to i to źle. Tego i tego nam po prostu zabrakło, nie wiem, produktowo coś było, wiesz.
Mhm. Czyli dla nas coś bardzo normalnego, jakby bardzo codziennego.
Tak, coś co szczerze nie, ja na to nie zwróciłam uwagi. A raczej jestem wyczulona na takie rzeczy i no, to było dla mnie takie ciekawe.
Mhm. Czyli jednak ten taki aspekt też, tak jak mówisz, ludzki, kulturowy, jest też ważnym aspektem pracy w sumie w twojej roli.
Mhm.
Musisz, nigdy nie wiesz, na jakiego klienta trafisz i zawsze musisz mieć z tyłu głowy, że on może mieć trochę inną perspektywę, inny punkt patrzenia niż ty w tym danym momencie.
Tak, ale w ogóle to jest też e, często trudne na początku nauczyć naszych klientów, żeby nam na przykład feedback przekazywali bezpośrednio. Żeby nie mówili na spotkaniu wszystko spoko, spoko, <laughs> a potem maila.
Mhm.
<laughs> Do zamkniętego grona, że to i to nie wyszło. I to jest też takie budowanie relacji, tłumaczenie, dlaczego to jest ważne, dlaczego to jest potrzebne. I te różnice kulturowe, one są, nie? Inaczej się współpracuje z klientem ze Stanów. Jest to strasznie generalizowanie, ale generalnie oni na spotkaniu powiedzą Ci, że jest wszystko awesome, jest super i w ogóle amazing.
Mhm.
I dopiero często po jakimś czasie dowiesz się, że na przykład właśnie czegoś im zabrakło, coś wyobrażali sobie inaczej. I trzeba strasznie się nauczyć, kiedy drążyć, kiedy cisnąć temat, a kiedy, a kiedy się wstrzymać.
A czy takie edukowanie w tej kulturze feedbacku też leży w Twojej odpowiedzialności?
Tak, ja to zawsze tak czułam, że jest to pewnego rodzaju usuwanie impedimentów, a jakieś różnice komunikacyjne traktowałam zawsze jako, jako może potencjalny impediment.
Okej. To teraz czas spojrzeć w przyszłość. Wyciągamy naszą klasyczną tutaj szklaną kulę i powiedz mi, jakie zmiany przewidujesz, czy w swojej roli, czy gdzieś tam w swoim środowisku pracy, czy ogólnie na rynku za pięć do dziesięć lat.
Mhm.
Na co tacy, na co ludzie ogólnie powinni uważać, czego wypatrywać może?
Wiesz, jak jest, ja jestem optymistką. <laughs>
sto procent.
Um, więc zakładam, że będzie więcej takich firm jak Boldare, w sensie holakratycznych albo idących bardziej gdzieś w stronę turkusu. Um, pamiętam, jak te kilka lat temu my mocno wchodziliśmy w Scruma i byliśmy jednymi z pierwszych. Teraz tak naprawdę każda firma mówi, że ma Scruma, nawet jeśli mają tylko daily stand-up, nie? Ale mają Scruma. <laughs> I ten Scrum już jest bardzo, bardzo się spopularyzował. Wydaje mi się, że generalnie firmy będą szły w stronę większej zwinności, że też ta praca zdalna mocno będzie to wymuszała. Więc to bym przewidywała. I myślę, że to byłoby dobre. Myślę, że to byłoby fajne.
Okej.
No.
Właśnie miałem zapytać, czy myślisz, że to będzie dobra zmiana dla rynku, czy taka jeszcze niepewna może?
Tak.
Raczej dobra.
Z mojej perspektywy tak, ale też wiesz, ja na co dzień widzę, jakie benefity nam to daje. Jak inaczej się pracuje z ludźmi, którzy sami mogą podejmować swoje decyzje, którzy mają też kontekst, żeby podjąć te decyzje.
Okej, a czy tacy młodzi Scrum Masterzy powinni teraz zainwestować w coś konkretnego? Czy na przykład, nie wiem, na swojej drodze rozwojowej na konkretny punkt spojrzeć bardziej? Czy myślisz, że jakaś umiejętność, może jakieś podejście będzie bardziej kluczowe na rynku za te pięć lat niż jest teraz albo było wcześniej?
Mhm. Wydaje mi się, że to jest taka branża, że zawsze będzie potrzeba dobrych specjalistów. Więc yy, myślę, że tak zgłębić ten Scrum, nie tylko ślizgać się po powierzchni i przeczytać Scrum Guide'a i tak skupić się tylko na cyzelowaniu procesu, tylko zgłębić rzeczywiście wartości, co nam to daje, myśleć bardziej produktowo, a nie tylko procesowo. Jak widzę na rekrutacjach, to to jest chyba częsta pułapka, że Scrum Masterzy bardzo skupiają się na procesie, a nie to, po co ten proces jest. A jest po to, żeby powstał fajny produkt.
No właśnie, bo tak jeszcze pomyślałem sobie, że ty w sumie wielokrotnie byłaś przy takich rekrutacjach, jakby miałaś kontakt z tymi ludźmi i powiedz mi, czy bardziej patrzyłaś w takich momentach na umiejętności miękkie, twarde?
Mhm.
Co dla Ciebie było kluczowe?
Wiesz co, najczęściej jedno i drugie, ale też inaczej się rekrutuje stażystów, juniorów, a inaczej seniorów. I dla stażystów to jest częściej taka zajawka, w sensie Teraz w ogóle szczerze, jak już rekrutujemy stażystów, mamy bardzo dużo aplikacji i ci stażyści są bardzo dobrzy. Ja pamiętam program stażowy w zeszłym roku i wybrać y, tą dwójkę, która do nas przyszła, było bardzo trudno. Więc taką wiedzę podstawową generalnie większość ma.
Mhm.
E, więc powiedziałabym, że takie podejście, zajawkę, ale też otwartość, bo to jest taka rola, w której trzeba być bardzo otwartym na feedback, e, na popełnianie błędów, ale też wyciąganie wniosków z tych błędów. E, więc myślę, że cały szereg postaw. No oczywiście inaczej jest u seniorów.
Okej, to co jest kluczowe u seniorów?
U seniorów no to to już jest całokształt, tak? To musi być też, to muszą być takie bardziej skille twarde, to musi być na przykład wiedza, jak przeprowadzić dany rodzaj warsztatów, dany rodzaj ćwiczeń, jak pracować w danej sytuacji, co doradzić product ownerowi w danej sytuacji, co reko- zarekomendować zespołowi. Więc tu już oczekujemy doświadczenia, danych, procesu myślowego. Często też zadajemy takie pytania albo mamy takie ćwiczenia, na które totalnie nie ma jednego dobrego rozwiązania, bo w rzeczywistości też nie byłoby jednego dobrego rozwiązania.
Mhm.
I bardziej patrzymy na to, jak ten kandydat, kandydat podchodzi do tego, jaki właśnie jest proces myślowy, na co zwraca uwagę, a na co kompletnie nie i dlaczego. Więc to jest cały szereg rzeczy.
Okej.
No.
No i przyszedł czas na ostatnie pytanie w tym odcinku i taką jedną od Ciebie, od serducha radę dla osób, które nas oglądają, które powiedzmy, że są taką właśnie Barą sprzed kilku lat. Co byś im powiedziała, tym ludziom, którzy gdzieś są na tej ścieżce i dopiero wchodzą sobie głębiej dalej?
Powiedziałabym, żeby próbować i nie zrażać się i że najwyżej nie wyjdzie. I trudno.
Okej. Tak trochę poetycko, trochę coachowo.
Mm, totalnie. <laughs>
Super, Bara. Bardzo Ci dziękuję, bo już wiele razy, tak jak mówiłem, się ślizgaliśmy po tych tematach dookoła scrumowych, a Ty dzisiaj tak nam bardzo fajny, szerszy obrazek dałaś e, całego tematu. Powiedziałaś trochę i o tych blaskach, i o tych cieniach, e, na czym mi bardzo zależy, więc super Ci dziękuję i też bardzo dziękuję Wam za oglądanie kolejnego odcinka. I już klasycznie, jak po, jak po każdym, każdej kolejnej odsłonie, zapraszam Was do obserwowania nas na mediach społecznościowych, gdzie będą wszystkie informacje o kolejnych premierach, o kolejnych nowościach, a także na YouTube'a, gdzie to wszystko możecie oglądać. E, więc puentując to jeszcze raz, Bara, świetna robota, jak zawsze, po prostu genialna współpraca.
Dziękuję, Jacku, z Tobą zawsze fantastycznie. <laughs>
Dzięki Ci wielkie, Wam dziękuję i widzimy się w kolejnym odcinku.